Witam Państwa w kolejnym filmie. Dzisiaj tematem będzie naprawa głowicy laserowej K S S sto pięćdziesiąt A. Głównie w odpowiedzi na wszelkie mity dotyczące padających diod laserowych, wypalających się diod. Bardzo często na forach, grupach facebookowych jakiekolwiek problemy w odczycie płyt jakiegokolwiek odtwarzacza są kwitowane krótko: głowica laserowa do wymiany. Oczywiście bardzo często taki zabieg przyniesie rezultat. Jeśli mamy odtwarzacz, który jest pozbawiony regulacji, wymiana takiego czytnika przyniesie oczywiście zamierzony skutek. W przypadku odtwarzaczy starszych wyposażonych w regulację, jak Państwo wiecie z moich filmów, bardzo często problemem jest regulacja, elementy współtowarzyszące w postaci kondensatorów, napięcia zasilania, e, uszkodzenia obwodu drukowanego i wiele, wiele innych. Ale nie o tym. Jak wspomniałem, w dzisiejszym odcinku naprawa głowicy K S S sto pięćdziesiąt A. Jest to głowica pochodząca z jakiegoś tam odtwarzacza kupionego na Allegro za kilkanaście złotych. Skupuję takie odtwarzacze właśnie w celu napraw głowic czy jako dawcy części. Mamy tutaj Sony C D P M dwadzieścia sześć, który służy mi do napraw czytników K S S dwieście dziesięć oraz K S S sto pięćdziesiąt. Głowica nieruszana, oryginalny lakier na potencjometrze, yy, regulującym czułość yy, detektora. Zainstalujemy sobie głowicę w transporcie, wykonamy podstawowe pomiary, takie jak pobór prądu przez głowicę, poziom emisji, czyli moc optyczną głowicy, poziom sygnału R F. Następnie wykonam czyszczenie zewnętrznego kolimatora, czyli coś, co bardzo wielu z Was często robi, ale bez, bez większego rezultatu. Głowica ma nominalny prąd pięćdziesiąt dwa przecinek dwa miliampera.
W pierwszej kolejności sprawdzimy, czy, czy to się zgadza. Spadek napięcia na rezystorze pomiarowym jeden przecinek trzynaście. Oczywiście on troszeczkę urośnie, powiedzmy jeden przecinek piętnaście wolta spadku. Da nam to przepływ prądu w postaci pięćdziesięciu dwóch przecinek trzech miliampera. Świadczy to o tym, że, że dioda laserowa pracuje na swoim nominalnym prądzie. Następnie wykonam pomiar mocy optycznej. dziewięćdziesiąt cztery przecinek osiem mikrowata. Teraz pomiar, pomiar sygnału R F. Odtwarzacz nie jest w stanie wczytać płyty. Poziom sygnału wynosi jakieś zero przecinek trzy, w porywach do zero przecinek cztery wolta peak to peak. <clears throat> Wyczyścimy sobie, wyczyścimy sobie kolimator. Tak jak wspomniałem, jest to czynność bardzo często praktykowana. Oczywiście nie jest pozbawiona sensu. Tak się oczywiście robi. Ale ten film ma Państwu na celu pokazać, że nie do końca tutaj jest problem. Czyścimy wewnętrzny kolimator i zewnętrzny z wierzchu. Pod spodem nie ma sensu go czyścić, aczkolwiek mogę go również tam przetrzeć. Aczkolwiek na nim praktycznie nigdy nie osadza się kurz. Praktycznie bez zmian. Poziom sygnału bez zmian. Przejdźmy więc do meritum tego filmu.
Demontujemy przewody. Demontujemy prowadnicę. Głowica jest uwolniona. Przed jakąkolwiek czynnością musimy sobie zalutować yy, zworkę, tak aby podczas manewrowania przypadkowo yy, nie uszkodzić diody. Coś mi się tutaj nie chce spoiwo złapać do drugiego pada. Dobra. Dioda zabezpieczona, nic jej teraz nie grozi. I na czym polegać będzie naprawa? Jest to bardzo prosty w demontażu czytnik. Podważamy cztery zaczepy w celu zdjęcia tej metalowej osłonki. Osłonka zdjęta. I problemem, który trapi ten typ czytnika, jest osadzający się kurz, brud i zmatowienie tego pryzmatu. W celu jego wydostania musimy usunąć dwie blaszki zabezpieczające. Blaszki są bardzo delikatne i dobrze by było, gdybyśmy ich nie zgubili. To jest jedna z nich i druga. Pryzmat możemy bezpiecznie pęsetą cieniutką złapać w tym miejscu, ponieważ w tym miejscu ten, ten element Nie bierze żadnego udziału w odczycie. I sprawdźmy, w jakim, w jakim jest stanie. Nie wiem, czy mi się uda to, to wyostrzyć. Jest osadzony kurz i jest dosyć mocno zmatowiony. Tak więc bierzemy, bierzemy wacik. O, mi się polało. <clears throat> Bierzemy wacik i czyścimy obie strony. Dobra, jest idealnie czysty. Zanim go jeszcze umieszczę na miejscu, na chwileczkę go tutaj odstawię. Pozostałą część głowicy warto sobie dmuchnąć sprężonym powietrzem, ale z umiarem delikatnie. No i przystępujemy do powtórnego montażu pryzmatu. W tym aluminiowym odlewie mamy specjalne miejsce, gdzie on musi być osadzony, więc nie ma, nie ma miejsca, że go, znaczy nie ma miejsca, nie ma możliwości, żebyśmy go nieprawidłowo osadzili. No i teraz blaszki. Dobrze by było, gdyby te blaszki nam nigdzie nie odskoczyły, ponieważ zgubienie takiej blaszki będzie oznaczało z góry niepowodzenie naprawy. Dobra. Zamykamy, zamykamy osłonkę. Tu, gdzie nam się za bardzo te blaszki odgięły, możemy je delikatnie dogiąć.
Powtórnie wyczyścimy górny i dolny kolimator, ze względu na to, że podczas dmuchania powietrzem mogło nam się coś tam osadzić. Zakładamy osłonkę i głowica ląduje powtórnie w odtwarzaczu. Nie wiem, jak tam będzie z ostrością w tak odległym kadrze. Być może nie zobaczyliście Państwo wszystkich szczegółów. Odpinamy taśmy. Dokonamy powtórnie pomiaru mocy optycznej. Poprzednio było to około dziewięćdziesiąt pięć mikrowatów. Zazwyczaj takie czyszczenie nie przynosi wzrostu mocy optycznej, ponieważ tego typu zabrudzenia wpływają <clears throat> na odbicie i skupienie wiązki lasera. Nie mamy emisji. Te wtyczki już tyle razy były w życiu wypinane, że... Aj. Kto nie ma w głowie, <clears throat> ten musi mieć w rękach. Przecież nie zdjąłem zworki serwisowej. Szkolny błąd. <clears throat> Ale już go naprawiam. No to jeszcze raz. No poprawa jest o około osiem mikrowatów. Zakładamy płytkę.
Odtwarzacz bez problemu wczytał płytę. Prąd poniżej znamionowego, aczkolwiek po kilku minutach pracy na pewno e, urośnie. I tym oto, mam nadzieję, ciekawym filmem pokazałem Państwu, gdzie tak naprawdę leży problem w przypadku głowic laserowych. Nie w wypaleniu diody czy zużyciu samej diody, chociaż takie przypadki też się zdarzają. W dziewięćdziesięciu dziewięciu przypadkach problemem jest po prostu zabrudzenie elementów optyki, kolimatorów, pryzmatów. W zależności od, w zależności od typu głowicy. Jedne są bardziej narażone na to zjawisko, inne, inne mniej. Aczkolwiek tutaj właśnie leży cały problem. Jeśli odbiór tego filmu będzie na zadowalającym poziomie, w przyszłości pokażę kompletny demontaż i podobną naprawę głowicy K S S dwieście czterdzieści. Tam już niestety mamy e, troszkę więcej zabawy, ponieważ w celu dostania się do pryzmatu musimy zdjąć e, fotodetektor, co wiąże się e, po naprawie z koniecznością adiustacji całej, całej optyki. Jest to procedura dość, dość bardzo skomplikowana, e, wykorzystująca między innymi zewnętrzny sterownik cewki Focusa, zewnętrzny zasilacz, cztery kanały oscyloskopu, więc, więc zabawy jest z tym sporo, ale przy cenie na poziomie dwieście pięćdziesiąt złotych za nową, oryginalną głowicę, myślę, że zabawa jest warta zachodu, szczególnie, że, że już nawet w Japonii te zapasy się powoli kończą i już też zostało dosłownie kilka, kilka sztuk tych głowic. Ostatnio jeszcze sprawdzałem, to jeszcze były dostępne. Myślę, że jeszcze kilkanaście ich zakupię, a, a za kilka miesięcy, być może za rok, pewnie już ich nie będzie w sprzedaży w ogóle. Tak więc gra warta zachodu, warto się w takie naprawy pobawić, szczególnie że to odtwarzacze z tymi głowicami kupuję dosłownie po paręnaście złotych, czasami dwadzieścia pięć złotych, więc warto, warto się bawić. I tym oto też filmem e, myślę, że częściowo chociaż uda się zwalczyć właśnie ten mit padających laserów z powodu wypalenia diody.
Państwu dziękuję za uwagę i do zobaczenia w kolejnym filmie.